<laughs> Pół, pół, pół!
Stary
Kurwa!
To jest ten sam w ogóle chyba ziomek.
Nie, bo ten jest głupi.
<laughs>
Ja sobie na środku robię, a wy ko koło mnie kurwa przychodzicie.
Dobra, ograłem. Łatwo.
Oszukać przeznaczenie.
No ja już ograłem. I'm the biggest. <laughs> Ale świeci latarką.
I'm the biggest dick, I'm the biggest dick.
Zadziałała w końcu!
I'm the biggest man. Nie, ja <laughs> ale świeci latarką.
O, udało się!
Gania to cię sraka.
Hipersraka cię robiła.
Chodź, chodź, chodź.
Chodź, no, gena chciałem robić.
Ale zaraz zrobimy.
Ściągaj majtki.
Gówno.
<laughs> Oślepię go i stanął w murku, kurwa.
Jem galaretkę. Z kurczakiem.
Smacznego.
Jak coś.
Smash,
Fu, ale to nie, to nie.
Dzięki.
To nie, to, to, to nie smaczne.
o kurwa, galaretka z kurczakiem, ja pierdolę.
Oj, oj. Nie, czy to jest najlepszy pomysł.
No kurwa, no powinno zadziałać, no. Kurwa, no prawie, no.
No to, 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 to.
Możesz skur... ten jebany, no. No ja pierdolę, no!
Dobra.
Kurwa jego mać, jak ja nienawidzę swojego życia. O!
To ona nawet nie umie trafić skill checków na... Masz go skowerować czy coś.
Czekaj, ja tu paletę mi samochodami y, z, złomowanymi.
A...
Co niedaleko jest ta ciężarówka.
A wyleczyć się może? Wyleczyć się?
Nie da się go kurwa oślepić.
I go oślepiłem za pierwszym podejściem. Co ty masz?
No co ty robisz, kurwa, no jakim chujem?
No wystarczy, że go łeb, łeb rozjebałem paletą i go oślepiłem.
No ale ja tak samo robiłem, tylko bez oślepienia.
Żadnego Minecrafta nie gramy.
Ale ty jesteś noob.
Jill Valentine.
O, s***łem.
Jeez. Nie moja wina.
No i chuj mi cipę, no nie chce mi się żyć.
Ej, a jak się, jak się tego taguje? Jak się ma na, na tego stulejkę?
No po prostu, napisasz. Do oporu.
Ale to, to, to nie boli?
A nie wiem, ja nie miałem.
<laughs>
Kolega mówił, że boli.
Ale Tomasz, Tomasz boli?
Boli.
<laughs>
Brzmi dobrze, ale nigdy nie będzie lepsze niż misja Kleopatra.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie! O ty kurwa.
<laughs> Addon, że jak uderzy cię ten legionista, to... To masz...
Aha, właśnie trochę sus.
<laughs> Nie w tą stronę! Aha, tu jest Bless Totem.
O, malarz, kurde, zamiast bramy otworzyć, to te haki niszczy.
<laughs> Na punkciki muszę być, kurwa.
A nie niby.
<laughs>
Czytał, czytał yaoi w kościele.
Nie no, bo on kiedyś był pobożnym chłopakiem, jakby jeszcze normalny.
No, ale został satanistą, kurde, i słucha teraz metalu.
No to prawda.
Nie.
Czyżby devsi to Dead by Daylight zrobili update, który polepsza grę, a nie ją psuje?
Chyba sekundę czy dwie, nie wiem.
Wcześniej był lepszy, bo mogłeś nim przez pułapki dropera przez...
O, ale on kampi perfidnie.
Mam fioletową apteczkę.
A nie.
Ale on jest A F K.
No chyba go zdiskonektowało.
<laughs> True, true.
A bym sobie z nim selfie zrobił na screena.
Chodź, ej, stajmy wszyscy obok niego i się zróbmy.
O, chyba będzie na, będzie na miniaturkę zrobię z tego odcinek. Czekaj, czekaj.
Dawaj.
Czekaj, stajmy to... Stajmy... A dobra, no to... Myślałem, chcieli, żebyśmy tak stanęli sobie obok niego.
No.
No ty malarz patrz do przodu, on po prostu zrobi zdjęcie i nam prześle. A ty malarz taki noob, już tu kurde po mordzie dostał.
Mhm. No ale ja tu jestem i wykręcilibyśmy razem gena.
No ale ja mam to w cipie.
Jesteś...
Masz cipę?
Tak.
Jesteś C-wordem, ale nie powiem tego.
A to już, to już nie jestem tobą za, zainteresowany. Czemu, czemu, czemu ten quest do robienia tego, co odkryłeś mapą, się nazywa kartofil?
Co?
<laughs>
Jak mam trzeci level? Chyba mogę, nie?
Uuu, tu nie ma tego. Byłem pewny, że tu jest paleta.
A, dobra. Już jesteś?
Mhm.
A! <laughs> Ja nie mam co leczyć. Dobra, czekaj, czekaj. Wyleczę cię jeszcze, mówię ci.
Nie no, nie no, no chciałem ci napisać pod tym filmikiem ha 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 ha, bardzo dobre, ale trochę mnie to skringe'owało i usunąłem.
<laughs> Na polu wykręcony.
On, on po prostu, on ma taką poduszkę podłużną, wycina dziurę na dole, wkłada dwie ciepłe kulki i każdy wie, co się dzieje.
A to... On ma taką poduszkę z pięciolatkami z Genshina.
Może.
Co, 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 co?
Radek ma.
<laughs>
Nie, ja...
<laughs> To obudził się akurat na te poduszki, kurwa, akurat, co?
Edyta, kurwa, nie.
Co? <laughs>
No.
Czemu Radek nie ma Birila? Może być jeszcze...
Bo Radek jest zacofany, dopiero przecież w, tym, w tamtym roku pobrał TikToka.
Te.
Dobra, jedenaście minut mi się to będzie aktualizować.
Napisz. Napisz się.
Pierdolisz, to, to szukamy mecza nexta.
No proszę, przytankuj mnie.
Wchodzimy się.
Dostał, dostał, dostał ba...
Dobra, idę po galaretkę z kurczakiem.
Ja...
Jak jeszcze jestem w stanie zrozumieć granie w ligę, to kurde jedzenie galaretki z kurczakiem.
<laughs> Dosłownie.
A to jest taka galaretka taka ohydna, która kurwa się nie je.
No, to ro, rosół kurde z żelatyną jebany.
Kurwa, rosół wpierdolił.
Dobra, idę już po to po jedzenie.
A, nie powiedział, że idzie po kurwa galaretkę, tylko po jedzenie.
Kurwa, no.
Żeśmy mu...
Ja bym tego jedzenia nie nazwał.
<laughs> Ta.
<laughs> Nie, nie.
<laughs>
Szczyny w sumie lepiej smakują niż ta galaretka.
No co?
A skąd wiesz, jak smakuje ta galaretka? Wydało się, kurwa!
No bo ojciec mi,
Wpierdalałeś, wpierdalałeś. Galaretkę z kurczakiem.
ojciec, ojciec mi kazał spróbować z paskiem nade mną stał.
<laughs> Masz wpierdalaj galaretkę z kurczakiem, za karę.
Ma...
Albo, albo, albo
Matka trzy godziny stała nad garami, wpierdalaj to, albo kurwa na wróg.
<laughs>
No pozostało czterdzieści jeden sekund, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa.
To jesteś niesamowity.
No dwa gigabajty miałem, kurwa. Dobra, idę do szafy, pierdolę to. Kurwa, on jest nade mną.
ja, <chuckles> ja się, ja
On jest nade mną.
Idzie do ciebie jakby co.
się kręcę.
Idzie, idzie, wchodzi po schodach.
Kurwa, wszedł do szafy, ja pierdolę. Dobra.
<laughs> Nie skapnął się, skurwysyn.
Bo ja myślę. O kurwa, nie, nie?
Ale
Mój kamerun!
Nie, koledze, zajebiście, że rozumiem, dzięki stary, kurwa.
Mam babkę w mordzie, no.
nie wiem, ja tam babci swojej nie jem.
<laughs>
Nie lubię zgnilizny.
A już kurwa, stary.
Dobra.
Nieważne.
Ale ten pierdolony, kurwa, on jest perfekcyjny na tym zabójcą, on wie, gdzie ja pójdę.
No to po prostu ty.
Jak dożyję. Albo ja jestem chujowy, albo on jest zajebisty, no jedno z tych.
Myślę, że on zajebisty raczej nie jest.
No, czyli wychodzi na to, że jestem chujowy? Ta, ciekawe, kurwa.
Już yy...
Ale jak jesteś księdzem, to już popełniasz grzech, kiedy widzisz małe lato.
No to mam nadzieję, że przestawisz kiedyś tego partnera. Ha, ha! O kurwa, jestem tak zajebał żarty, że... O kurwa, nie, spierdalaj ode mnie, śmietniku. On idzie na dół pewnie, na pewno.
O kurwa, faktycznie na dole jest!
Bramki zrobienia.
Żeś strollował malarz.
<laughs> Myślałem, że dam radę przeskoczyć.
O kurwa.
Ja pierdolę, no!
Cicho, kurwa, zestresowałeś mnie. Co za dużo, to niezdrowo.
<laughs> Co duże, to bo, no ale co się dzieje, kiedy k***a galaretkę z kurczakiem?
No to... Malec, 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 malec.
<laughs> Nie, nie, nie.
Co jeszcze raz?
O, już się wkurwił, obraziliśmy mu galaretkę z kurczakiem.
Kurwa, przedmiot za sobą, jakiś kurwa świecący.
No to zbierz.
Nowe easy, stary. Pato. Kopertę, kurwa. Julia Koperta, pieniążek.
<laughs> Co ty odpierdalasz?
Pełne są niebios.
Ja, ja tu, ja tu jestem spinaczem himalajskim.
<laughs>
To jak ty jesteś Walter, to ja będę Skyler.
O nie.